Zajmiemy się tą odmą. Nie jestem nawet w stanie włożyć przez tą poduszkę odmy, więc tutaj trzeba będzie podciąć. Oprócz tego odetnę te mocowania, które tutaj są, bo one są od kompresora klimy i pompy wspomagania. Trochę komicznie to teraz tu wygląda, więc nie wiem, czy nie przerobię tego jeszcze bardziej. To znaczy zetnę całkowicie na płasko tą łapę. Jeżeli i tak mam już ją spawać, to przespawam sobie króciec w inne miejsce. Podstawa odmy ścięta, na to idzie blaszka i później przyspawamy jeszcze króciec ten oryginalny. Wszystko teraz jest dużo bardziej kompaktowe i jakoś chyba lepiej to będzie wyglądać. No i zostało jeszcze wężyk założyć, powinien pasować bez skracania. Elegancko.